Cześć, witajcie w pierwszym odcinku Zagrajmy w MSP. Dzisiaj jest wprowadzenie do konta. Na początku, ponieważ ten filmik mi wszedł, dlatego wszystko musimy zrobić od początku, tylko że mam nadzieję, że ten filmik wyjdzie lepiej. No to już zaczynajmy się logować. Postaram się jakoś tamten jeszcze wcześniejszy filmik usunąć, więc nie zwracajcie na niego uwagi, bo po prostu tak średnio wiem, jak się go usuwa, ale ja się postaram. I tak właśnie był koniec. Jak będę robić przerwę, bardzo przepraszam, ale się komunikuję z moją koleżanką, ale chociaż nie będę. Więc pozdrawiam. 214657. Bardzo mi jest smutno, dlatego ją teraz serdecznie pozdrawiam. Ma takie bonus pozdrowienie. Oj, pomyłka. Jestem ciekawa, jak się robi. Muszę coś też szybko zrobić. Zaraz zrobię przerwę, muszę coś sprawdzić. Tak, już powróciłam i mnie wylogowało. Tylko zawsze, jeśli na przykład ja, to mnie zawsze wylogowuje, dlatego zalogujemy się od początku. Dobra, jestem już zalogowana i znowu nagrywam. Dobra, mam i zobaczmy jaką. Kto mi coś napisał? O, pozdrawiam Luna 1024. A, jeszcze napisałem, że kanał. Oj, Jezu, Jezu, źle, źle, źle. Spoko, już jesteś pozdrowiona.
Może jakiś prezent dostałem czy coś. Jest godzina 21:33, jest tak za wcześnie to nie jest, ale też tak za późno nie jest. Jak kiedyś, jak będę zbierać tak prezenty i po prostu nie będę ich w ogóle otwierać i prezenty. Dobra, teraz sobie na przykład zagramy z innymi Movie Stars, albo pójdziemy na przykład do pokoju Emonati. Zobaczymy, czy ktoś u niej jest. Przez dwa podkreślniki Nati. Gdzie teraz naszą Natalkę mamy? 1921, Paulina 1921. Aha, dobra, Paulina 1921. No to? Nie, na pewno nie. Naprawdę, to na pewno jest NDF. Teraz sprawdźmy. Czego nikt mi nie pisze? Hej YouTube. Może jeszcze raz. O. No, tylko sobie zbieram. I tak wygląda ortografia. Więc pozdrawiam Violettę 3480. Pozdrawiam ją. I teraz szybko znajomy pozdrawiam. Pozdrawiam Lidię 876. Pozdrawiam 11.
0 0 2 4. Pozdrawiam Szalona, takie coś i takie coś, Zuzia. Pozdrawiam Charlie XX2. Pozdrawiam Frugo Q. Pozdrawiam Alma 88 i pozdrawiam Przedow XD. I chyba na razie musimy się już żegnać. Jeszcze raz napiszemy, może coś powiem na YouTube, a my w tym czasie sobie jeszcze zobaczymy na aktywności. Jeszcze raz może tu. Tak, byłam VIP-em. Może będę miała VIP-a na rok na Dzień Dziecka. Moja mama tak ciągle myśli, więc jak będę miała, to oczywiście zrobię nagranie. Więc chyba już nic nie będzie. A może Kropka bawi siebie samą zobaczy. Zobaczy, napiszę jeszcze jej. Jeszcze pozdrawiam Marysia 2103. Napiszę jeszcze Almie, bo Alma jest fajna. O nie, wylogowała się. A nie, jest. Ja serdecznie pozdrawiam Almę 88, bo ja ją bardzo lubię. Naprawdę jest super miła. Więc i jeszcze pozdrawiam Grytmi 5. Więc teraz już się żegnamy, więc pa!